Przed nami wielka rewolucja w gospodarce odpadami komunalnymi, bo tak można nazwać nadchodzące zmiany. Reforma jest konieczna, bo odpady to wciąż w Polsce bardzo duży problem.
Nie mamy wyjścia, musimy dostosować nasze przepisy do ustaleń unijnych, do przepisów unijnych. Musimy wywiązać się ze zobowiązań przedakcesyjnych, czyli zwiększyć odzysk i recykling naszych odpadów.
I to zadanie wkrótce spadnie na barki samorządów. Mieszkańcy nie będą, tak jak do tej pory, podpisywali indywidualnych umów z firmami wywożącymi śmieci. Zrobi to za nich gmina. W nowym systemie to gmina będzie odpowiedzialna za odebranie i właściwe zagospodarowanie odpadów. W Elblągu już od czerwca działa specjalny zespół przygotowujący miasto do tych ważnych zmian. Na najbliższych sesjach radni będą decydować o najbardziej istotnych kwestiach, m.in. o sposobie naliczania opłat.
Wydaje nam się, że najbardziej sprawiedliwa i taka do przyjęcia to jest metoda naliczenia opłaty dla jednego mieszkańca, bo to w końcu mieszkaniec wytwarza odpady, a nie metry kwadratowe mieszkania czy zużyta woda.
Nowe przepisy zaczną obowiązywać od lipca przyszłego roku. Tę datę powinni szczególnie zapamiętać właściciele nieruchomości.
Jeżeli mają zawarte umowy na okres dłuższy niż 1 lipiec 2013, muszą te umowy wypowiedzieć. Ustawa nie rozwiązuje z mocy prawa zawartych umów.
Urząd Miejski w Elblągu na swojej stronie internetowej zamieścił specjalny przewodnik, dzięki któremu na bieżąco będzie można dowiedzieć się o wprowadzanych zmianach i o tym, co one dla nas oznaczają. Zmiany czekają także elbląską kulturę. Ale uwaga, nie dlatego, że jest źle, bo jak widać i słychać, kultura w Elblągu to mocna strona miasta. Zmiany wiążą się ze strategią rozwoju kultury, dotychczasowa się kończy i czas opracować nową.
Kultura elbląska nie jest w złym stanie. Ona jest w dobrym stanie. Ale spróbujmy, jeżeli się okazuje, że na przykład frekwencja nas nie zadowala, tak, że edukacja jest kiepska, że współpraca jest też nie taka, jakbyśmy sobie to wyobrażali, to spróbujmy sobie o tym porozmawiać.
Taki był cel Elbląskiego Kongresu Kultury. Spotkali się na nim wszyscy zainteresowani kulturalnym losem miasta. Były dyskusje, wykłady, warsztaty i imprezy towarzyszące. Podczas kongresu powołano Elbląską Radę Kultury. To ciało doradcze, do którego wciąż można dołączyć.
RK jest takim ciałem społecznym, bo też nie chodzi o to, żeby, nie wiem, przychodził ktoś z urzędu, ktoś z ministerstwa, przyjeżdżał tutaj i w teczce mówił, to teraz będziecie robili to tak. Tu bardziej chodzi o to, żeby ludzie, którzy są tutaj i znają właśnie ten potencjał, znają to środowisko, wiedzą, jakie są jego możliwości, ale i też jakie są jego bolączki. Po prostu, żeby ten potencjał w jednym miejscu i czasie, w jakimś stopniu spróbować okiełznać, wykorzystać możliwie najlepiej dla tych wszystkich ludzi, którzy tutaj żyją, tak? Dla Elbląga, dla elbląskiej kultury.
Podczas kongresu ustalono, że nowa, kulturalna strategia powinna powstać do końca września 2013 roku. Ma być spójna z powstającą jednocześnie strategią rozwoju miasta.
Od 2 lat próbujemy właśnie w taki niekonwencjonalny, powiedziałbym ludyczny sposób świętować, celebrować nasze święto narodowe, niepodległościowe. I to się już na pewno przyjęło. Coraz więcej osób w tym bierze udział, więc myślę, że żyjemy w wolnej Polsce. Każdy może celebrować święto tak jak chce. Jeden poważnie, z patosem, z pewną zadumą, inny na wesoło. My wybieramy taki i taki sposób.